Sprawa małostkowa, tak jak to dla pani się widocznie wydaje, ale jest to sprawa ważna. No i żal, że do tego podpiera się jeszcze słowami papieża Jana Pawła II, dla którego ekumenizm był jednym z najważniejszych filarów pontyfikatu. Tego proszę mi nie przerywać, pani radna.
Panie Przewodniczący, bo ja mogę dostać zawał.
Żal, że takie rzeczy.
Ja muszę uświadomić pana radnego, bo on nie wie, co mówi.
To by było tyle.
Pani radna, proszę o spokój.
Dziękuję.
Może pani teraz zabrać głos, ale bardzo proszę nie wchodzić sobie w zdanie, bo w ten sposób jesteśmy niezrozumiani.
Panie radny, żal panu czego? Przykro mi jest, że pan się robi katolikiem, widzę pana na mszach świętych, pan afiszuje się jako katolik, a pan nie wie, o czym pan mówi. Religię pan miesza ze sektą. Czy pan wie? Ja nie mam nic do protestantów, do zielonoświątkowców. To jest religia, proszę pana, ale zbór i Świadkowie Jehowy w naszej religii katolickiej są uznawani jako sekta. Czy pan o tym wie? To proszę iść do księdza Józefa, on pana uświadomi. Wie pan? Więc bardzo proszę o wiadomość i później zabieranie głosów i nie zwracania uwagi, bo ja bardzo dobrze znam moją religię i tak jak pan się powołuje na Jana Pawła II, oczywiście wszędzie szedł, bo religię chciał zjednoczyć, a nie sektę.
Panie Przewodniczący, proszę skończyć sesję.
Więc proszę się zapoznać i wtedy ze mną dyskutować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja się
Panie Przewodniczący, Państwo radni, ja też do Państwa się zwracam z prośbą o nieprzeszkadzanie. Jeśli chcecie zabrać głos, to bardzo proszę zgłaszać się do dyskusji. Proszę bardzo, Panie Przewodniczący.
przypomnę, że nie ja się powoływałem na słowa Jana Pawła II, gdyż ja się czuję zbyt mały, by go cytować. Pani czuje się na siłę, aby go cytować.
Bo ja znam swoją wiarę i religię.
Natomiast pani użyła słów, że to jest sekta, to jest pani zdanie, które niekoniecznie podzielają inni.
Oczywiście.
Możemy wyznawać to, co chcemy. Pani jest katoliczką, ja jestem katolikiem, inni, ale są ludzie, którzy mają prawo nie być w tej wierze i mają prawo też w jakiś sposób funkcjonować, a Jan Paweł II uczył tego, by to tolerować i szanować, a przede wszystkim uczył tego, byśmy umieli koło siebie żyć. Byśmy umieli koło siebie żyć. Dziękuję.
Bardzo proszę, pani Waleria Andersch.
Panie Tomku, jeszcze raz zwracam się do pana z prośbą. Jest pan katolikiem, pan powtarza. To bardzo pana proszę o zapoznanie się z tą grupą, strażnicą, co oni reprezentują. Naprawdę pana bardzo proszę. I proszę nie mieszać, bo nie mogę wytrzymać, jak słyszę od pana, że to jest religia. Więc proszę bardzo się zapoznać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.